Hejka kochani, już jutro wyjeżdżamy do Warszawy. Także pokażę wam, w co mam zamiar się ubrać, takie rozpoczęcie tego vloga. Mam zamiar nagrać właśnie fajnego vloga z Warszawy. Także to będzie taka pierwsza część, w co chcę się ubrać. Pokażę wam moje pomysły. Sprawdzałam pogodę, to ma być tak mniej więcej, tylko mają być 3 stopnie, także strasznie może być zimno, w zależności też od wiatru. Także tak. Jeśli chodzi o czapkę, to to jest teraz moja taka ulubiona. To ona bardzo pasuje do błękitu, a chcę ubrać błękitną kurtkę. To będzie taka moja stylowa. Mam taką samą czarną. Mam zamiar jechać w tej kurtce, w tym kolorze. Do tego ta czapka i do tego planuję jeszcze dodać te spodnie. O! Nie wiem, czy widać dobrze. Tak, takie spodnie. Mega mi się podobają. Pewnie będę musiała coś jeszcze pod nie ubrać, bo ma być zimno, także do tego oczywiście moje ulubione buty, czyli te buciki, widać je chyba, okej. Te buty są to teraz moje ulubione, tak jak właśnie wam mówię. Są mega wygodne, są już trochę <laughs> brudne, bo je ostatnio ciągle noszę. Mają świetny kolor i ja lubię takie na takich właśnie na wyższej podeszwie, także są teraz moimi ulubionymi i muszę je zabrać, tym bardziej, że na maksa pasują do tej stylizacji. Jest 6, praktycznie nie spałam. Zaraz lecimy na pociąg. Także... Dobra, jesteśmy w Łowiczu, także już zaraz będziemy, chyba jeszcze godzinę mamy do Warszawy. Strasznie zmęczona, po prostu mam dosyć. Uff, nie lubię jeździć pociągami tak długo. Nie wiem, czy coś mnie słychać, ale trudno.
Dobra, to pamiętam, Agata, tutaj stałyśmy i później wracałyśmy.
Mhm. I to teraz do galerii, tak? Dobra, to teraz idziemy do galerii i potem pewnie do Łazienek albo na miasto.
Nie wiem, to było jakoś inaczej szłyśmy.
Po prostu... Nie no, na pewno tutaj nie byłyśmy wtedy.
Szłyśmy inaczej, no.
Dobra.
Może inny peron. Nie wiem.
Nie wiem, jak to było, ale...
Bo wtedy ja zawsze robię zdjęcia.
Teraz idziemy w stronę... Czego, Magda?
W stronę Alei Jerozolimskich.
Tak, i tam będziemy się kierować na Łazienki. W stronę Łazienek.
Też nie. W sensie nie wiem. W sensie bardziej mnie przerażał ten dojazd.
Nie no, żenadik był tym wyjazdem.
Bardzo.
Dojazdem. Odnalazłyśmy drogę do Łazienek. I tak, i teraz mamy taki spacer po Warszawie.
Pójdziemy.
Przepięknie tu jest. Jestem tutaj pierwszy raz niestety. Znaczy fajnie, że pierwszy raz, ale... <laughs> Znaczy fajnie, że w końcu jestem, ale szkoda, że dopiero pierwszy raz. Pięknie jest, pogoda też dopisała. Przepięknie. I co mam mówić? Idziemy w tamtą teraz, czy tam?
Decyduj.
No tam, chodźmy tą główną. <laughs> Przepięknie tu jest, mogłabym tutaj być ciągle po prostu. Chodźcie tu.
Idziemy na Stare Miasto obecnie i jesteśmy po obiedzie, także super. Teraz idziemy na przystanek.
A potem jedziemy do Bazyliki Najświętszego Serca Pana Jezusa na spotkanie z Abby Johnson.
Tak. Wracamy teraz z Moliera. Udało się zrobić te zdjęcia, które chciałam na Insta. Także zobaczymy, co wyszło i niedługo zobaczycie efekt. To tutaj takie mega ładne. Bardzo chciałabym tutaj mieszkać, może się uda w przyszłości. Mateusz się uciesz. Lecimy teraz na tramwaj i na to spotkanie. Potem mamy już zaraz swój pociąg, także
Magda, musisz to założyć.
Jasne.
już na maksa zimno, jeszcze stoimy tu na tym przystanku i po prostu no, oby już to przyjechało.
To już start. Dlatego między innymi wydawnictwo Rafel, które jest dystrybutorem również filmu Na Polskie Nieplanowane, wydało przepiękną pomoc dla tych.
Hello, it's wonderful to be with you here. It's been an honor to be in Poland this week.
To wspaniale być tutaj z wami dzisiejszego wieczoru. Jestem zaszczycona, że mogę z wami być.
I am, of course, from the United States, where I live with my husband and our 8 children.
Przyjechałem ze Stanów Zjednoczonych, gdzie mieszkam ze swoim mężem i z ośmiorgiem dzieci.
We have a 13-year-old daughter. We have 4 boys in a row. They are 7, 6, 5, and 4.
Mamy 13-letnią córkę, mamy czterech chłopców z rzędu 7, 6, 5 i 4 lata.
And then we have twin girls that are 2, and then an 8-month-old little boy.
Mamy dwie córeczki bliźniaczki, które mają 2 latka i 8-miesięcznego synka.
Yeah. I want to share a little bit about my story today and also some of the things I have seen since being in Poland with you.
Chciałabym się dzisiaj z wami podzielić moją historią i też trochę tym wszystkim, co usłyszałam podczas mojego pobytu w Polsce.
How many of you have seen the film Unplanned?
Ile z was widziało film Nieplanowany?
Okay, good. As you know, I began working for Planned Parenthood when I was in college.
Jak wiecie, zaczęłam pracować dla kliniki Planned Parenthood, kiedy byłam w koledżu.
I didn't know anything about and sisters in Christ, and we
O!
Hit, jakich mało.
Zostałyśmy poproszone do TVP i udzieliłyśmy, każda z nas udzieliły...
Udzieliła wywiadu Agata.
O matkę się trzęsę jeszcze.
Ja też. W sumie się przejęłam tym.
Ja też, jeny.
A to w przyszłości może być moja praca. Halo.
Ale po tej drugiej stronie z mikrofonem.
Także same przygody po prostu. Jestem strasznie zestresowana, jeszcze się trzęsę po prostu.
Jedziemy do domu. A spotkanie bardzo udane, szkoda, że nie możemy zostać do końca.
Tak, urywek wpuszczę właśnie w tym vlogu będzie, także zobaczycie kawałek. Szkoda, że więcej osób nie mogło tego posłuchać.
Jedziemy do domu, pa!